Czy biskupowi diecezjalnemu i swojemu prawnie ustanowionemu przełożonemu przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona. Zanim przystąpicie do święceń prezbiteratu, musicie wobec ludu wyrazić wolę ich przyjęcia. Dlatego pytam każdego z Was, czy chcesz wiernie pełnić urząd posługiwania kapłańskiego w stopniu prezbiteratu jako gorliwy współpracownik biskupów w kierowaniu ludem Bożym pod przewodnictwem Ducha Świętego?
Chcę.
Czy chcesz pilnie i mądrze pełnić posługę słowa, głosząc Ewangelię i wykładając prawdy chrześcijańskiej wiary?
Chcę.
Czy na chwałę Boga i dla uświęcenia chrześcijańskiego ludu chcesz pobożnie i z wiarą sprawować misteria Chrystusa, a zwłaszcza eucharystyczną ofiarę i sakrament pokuty zgodnie z tradycją Kościoła?
Chcę.
Czy chcesz razem z nami wypraszać Boże miłosierdzie dla powierzonego Ci ludu, modląc się nieustannie według nakazu Chrystusa?
Chcę.
Czy chcesz coraz ściślej jednoczyć się z Chrystusem, najwyższym kapłanem, który z samego siebie złożył Ojcu za nas nieskalaną ofiarę i razem z Nim poświęcać się Bogu za zbawienie ludzi?
Chcę z Bożą pomocą.
I Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać. Nauczaj tego, w co uwierzysz, i pełnij to, czego będziesz nauczać.
Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiarę. Przyjmij dary ludu świętego, które mają być ofiarowane Bogu. Rozważaj, co będziesz czynić. Naśladuj to, czego będziesz dokonywać i prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego Krzyża. Pokój z Tobą.
Z duchem Twoim.
To, że jesteśmy wyświęceni na diakonów, na prezbiterów, jest dowodem na istnienie Boga. To, że przyjęliśmy, że otrzymaliśmy możliwość kapłańskiej posługi, jest dowodem na Jego miłosierdzie, na to, że Bóg kocha każdego człowieka i dla każdego człowieka ma plan na życie. Zacznę od podziękowań dla tych, których nie wymienimy z imienia. Dziękujemy każdej osobie, która tutaj jest, która się z nami modli, każdej osobie, która wspierała nas w tych latach formacji, rozeznawania, powołania. Dziękujemy.